Dobry dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj znowu nietypowo, bo z hotelowego pokoju <laughs> tutaj mam takiego ptaka z tyłu na ścianie i on jest namalowany praktycznie w każdym pokoju w tym hotelu, ogromnym hotelu nad brzegiem Atlantyku w miejscowości Agadir w Maroku. A jest dzisiaj kolejne wydanie klubu. Jest dzisiaj szósty dzień maja. To już maj. 126 dzień roku i 18 tydzień. A tutaj mam takie kuleczki, które <laughs> mi ciągle się obijają o biurko. Jest dzisiaj Dzień Dronów, Światowy Dzień Nagiego Ogrodnictwa, Europejski Dzień Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, Międzynarodowy Dzień Bez Diety. Dla wszystkich tych, którzy dzisiaj gdzieś tam planują się dietować, to dzisiaj jest dzień bez diety, czyli to oznacza, że można jeść wszystko. I jest wreszcie święto Gwardii Szwajcarskiej. Jak już facet ma jakiś niewielki kompleksik, to jest on 300 razy cięższy niż największy kompleks kobiety, powiedziała Katarzyna Grochola. Oj, oj, oj. <laughs> Naprawdę? A może tak? Nie wiem. Do końca roku zostało 239 dni. Dzień potrwa 15. No nie, no denerwują mnie już te kuleczki, muszę je odwrócić. Dzień potrwa 15 godzin 11 minut i wiosna jeszcze będzie przez kolejne 45 dni. I jak zwykle w sobotę. Dzisiaj też, ponieważ nagrywam to w zupełnie innym systemie, w systemie StreamYard, więc nie jestem w stanie podłączyć tutaj OBS-a, a może jestem, a nie dałem rady. Następnym razem się będę nad tym jeszcze bardzo mocno zastanawiał, a póki co to zaczynajmy powoli. Dzisiaj krótki klub, bo to jest ostatni raz, kiedy już nagrywam to i od poniedziałku będę już z Tobą znowu codziennie na żywo i mam nadzieję, że tak do końca czerwca w tym sposobie będziemy pracować. Dobra, dzisiaj ciągle jeszcze mówimy o marzeniach. Ostatnio z plaży opowiadałem Ci o wielu, wielu z tym związanych przypadkach, a dzisiaj na przykład chciałbym Ci pokazać książkę, której chyba nie pokazywałem, ale znalazłem tutaj taki fajny tekst, ci zaraz przytoczę, że ludzie uczą się na trzy sposoby. Pierwsi uczą się na własnych doświadczeniach. Ci są mądrzy. Pamiętasz, że większość ludzi mówi, żeby uczyć się na doświadczeniach innych ludzi? Że to jest najwyższy poziom uczenia się, to jest uczenie się na błędach innych ludzi.
A tu jest napisane, ci, co uczą się na cudzych doświadczeniach, są szczęśliwi, a ci, co nie uczą się ani na własnych, ani na cudzych doświadczeniach, ci są głupi. Lord Chesterfield, pisarz i polityk angielski. Ja generalnie od wielu, wielu lat już powtarzam to, że największe doświadczenie dały mi popełnione błędy przeze mnie. Myślę jednak, że większość ludzi nie realizuje swoich marzeń, nie robi nic w kierunku lepszego życia, bo boją się zdobywania doświadczeń. I wtedy mają wymówkę. I mówią, chcę się uczyć na błędach innych ludzi. A najczęściej popadają w pułapkę, że nie uczą się ani na własnych, ani na cudzych. Bo jeżeli przyjrzymy się w tym momencie, uczenie się na cudzych błędach to jest bardzo często mylące, złudne, ponieważ generalnie ja robiłem wiele rzeczy, które inni robili i inni ponosili na tym porażki, a ja na tym wygrywałem. Na przykład, kiedy zaczynałem moją przygodę z klubem 555, to tacy wcześniej już byli, którzy zaczynali o 6 rano transmisję. I ja też zacząłem o 6 rano i słyszałem z wielu ust, ach, ja znam wielu, którzy też chcieli o tej porze transmitować i im nie wyszło. I to prawda. I ja gdybym słuchał w tym momencie malkontentów i powiedział, aha, o 6 nie wychodzi, to bym tego nie zrobił. I dzisiaj nie mielibyśmy tak ogromnej społeczności, tylu ludzi zaangażowanych z całej Europy albo nawet z całego świata. Nie byłoby klubu 555. Tylko dlatego, że powiedziałbym, nauczony doświadczeniami innych ludzi, nie będę robił transmisji o 6 rano. A tymczasem okazuje się, że to, co dla kogoś może być problemem, błędem, dla ciebie może być świetnym wyzwaniem, bo jesteś innym człowiekiem, innym czasie, innej sytuacji, w innym miejscu i z innymi doświadczeniami. Czy ja to teraz dobrze tłumaczę? Mam nadzieję, jeżeli tak, to napisz mi w komentarzu, że teraz patrzę, ile tak naprawdę już czasu mamy za sobą, ale nigdzie nie widzę zegara. Ale nie gniewaj się, ten dzień dzisiaj, dzisiejszy klub będzie troszeczkę taki postawiony na głowie. Czyli generalnie uczenie się, chęć uczenia się na cudzych błędach może być pułapką. Dlatego też ja wolę uczyć się na własnych błędach. I tak jak napisał tutaj ten mądry Lord Chesterfield, pierwsi uczą się na własnych doświadczeniach. Ci są mądrzy. Jeżeli się uczą na cudzych doświadczeniach, ci są szczęśliwi.
No, tylko pytanie, czy się uczą, bo rzeczywiście gdyby tak było, gdybym mógł się uczyć tylko i wyłącznie na doświadczeniach innych ludzi, może byłbym szczęśliwy. Nie wiem. W każdym razie chciałbym wrócić teraz jeszcze do książki na dzisiaj. Mianowicie chcę Ci dzisiaj pokazać książkę cieniutką. Ja nie wiem, czy ona jeszcze jest gdzieś do kupienia, ale generalnie nazywa się Miej marzenia i zrealizuj je. To taka cieniutka książka, tu raptem jest, niech Ci zaraz powiem, bo nawet nie widzę tego teraz, o 113, 115 stron, jakoś tak. I generalnie jest to taki zbiór cytatów, historii, motywacji. Między innymi to, co Ci przed chwilą przeczytałem, znajduje się w tej książce. John C. Maxwell, Miej marzenia i zrealizuj je. Podtytuł brzmi: O czym ludzie sukcesu wiedzą i co robią. To jest tak naprawdę, zwróć uwagę, cała tajemnica spełniania marzeń. Cała tajemnica sukcesu. Że nie tylko o tym wiemy, ale też to robimy. Bo dopiero wtedy dajemy sobie szansę. Oczywiście robienie czegokolwiek niesie ze sobą ryzyko, że popełnimy błąd. Takie ryzyko istnieje zawsze, ale kto nic nie robi, nie ryzykuje. Nie ryzykuje, że popełni błąd. Dlatego tak bardzo często ludzie boją się popełnionych błędów. Natomiast jest jeszcze jeden fragment tutaj, który chciałbym do niego wrócić. Takie zdanie chyba, które chyba przypisane jest Napoleonowi Hillowi. To, co umysł może sobie wyobrazić i w co uwierzyć, może także osiągnąć. Ja przeczytałem to zdanie na bardzo wczesnym etapie mojego rozwoju. Na pewno 30 lat temu. Dawno, dawno temu. I ja sobie to wyobraziłem wtedy. Przeczytałem zresztą wtedy książkę Napoleona Hilla Myśl i bogać się. Niezwykła książka. Zresztą polecałem ją również w klubie 555. Już na początku jego istnienia. Natomiast to zdanie brzmi: to, co umysł może sobie wyobrazić i w co uwierzyć, może także osiągnąć. I ja w to uwierzyłem. Zaprzągłem do pracy moją wyobraźnię, zacząłem myśleć o dobrym życiu. Większość czasu spędzałem na tym, żeby myśleć o lepszym życiu, o tym, jak być szczęśliwym, bardziej spełnionym, bogatym, zdrowym, zaangażowanym, spełnionym człowiekiem. O tym myślę większość czasu. Nie trwonię czasu na myślenie i roztrząsanie moich błędów, bo jestem za nie wdzięczny. Jestem wdzięczny za popełnione błędy. Wszechświat doświadczył mnie bardzo boleśnie, wielokrotnie. Mimo to nie obraziłem się na niego. Powiedziałem: dobrze, już teraz wiem, w którym kierunku mam zmierzać. To dlatego jest to ważne. Ważne jest to, żeby cieszyć się życiem.
Myśleć o tym, że najlepsze przed nami. Ale znalazłem tu jeszcze takie porównanie. Napisał John C. Maxwell, napisał, że jest różnica pomiędzy śmiałym marzeniem a zwykłą mrzonką. Pierwsze mobilizują cię i popychają do przodu. Drugie są tylko myśleniem życzeniowym. Śmiałe marzenia to góry, dla których zdobycia warto oddać życie, a mrzonki jedynie powodują senność. Przyjrzyjmy się teraz różnicom pomiędzy jednymi i drugimi. I teraz, jeżeli mamy do czynienia ze śmiałym marzeniem, to jego realizacja będzie uzależniona od samodyscypliny. Jeżeli to jednak będzie mrzonka, będziemy liczyć na łut szczęścia, że to się stanie, że ktoś się pojawi, że wygram milion w totolotka i będę mógł sobie sfinansować to marzenie. Czyli marzenie może być takim właśnie śmiałym marzeniem, kiedy mówię sobie, wierzę w to, wyobrażam to sobie i wiem, że na drodze samodyscypliny jestem w stanie to osiągnąć. Jeżeli jednak to będzie mrzonka, to będę uzależniał to od tego, czy będę miał szczęście, czy nie. A na koniec powiem, no nie miałem szczęścia. Niestety nie spełniłem tego marzenia, bo mi szczęście nie dopisało. A tymczasem prawda jest taka, że w tym kierunku nic nie zrobiłeś. Zwróć uwagę, że moje Kilimandżaro wymagało aż 18 lat. Myślenia, wyobrażania sobie, poszukiwań, zarabiania pieniędzy, zwiększania swojego potencjału i nie spodziewałem się, że tak nagle w 2022 roku zbiorą się wszystkie możliwe sposobności i doświadczenia, żeby w 2023 roku, teraz właśnie w lutym, zdobyć Kilimandżaro. Trzeba czasami wykazać się cierpliwością, konsekwencją, samodyscypliną i marzenie się spełnia. To nie było uzależnione od szczęścia. No może troszeczkę, że trafiłem na właściwych ludzi. Że oni powiedzieli, dobra Fryderyk, zróbmy to razem, bo wcześniej jakoś tak nie miałem tego szczęścia. Śmiałe marzenie kształtuje, nie, skupia się na drodze. Śmiałe marzenie skupia się na drodze, a mrzonka skupia się na przeznaczeniu. Czyli ten, który ma mrzonkę, mówi, nie było mi dane spełnić tego marzenia. A jeżeli w tym momencie jest to śmiałe marzenie, to skupiamy się na dążeniu do tego marzenia. Skupiamy się na drodze, która prowadzi do tego marzenia. Jeżeli mamy śmiałe marzenie, to ono kształtuje twórcze niezadowolenie. Natomiast mrzonka kształtuje bierne oczekiwanie. Widzisz różnicę pomiędzy kształtowaniem twórczego niezadowolenia a biernym oczekiwaniem?
Ktoś kiedyś powiedział, że jeżeli ktoś czeka i w czasie tego oczekiwania jeszcze coś robi, to wtedy jest okej. Jeżeli my tylko jednak czekamy i spędzamy kolejne dni na tym właśnie biernym oczekiwaniu, nie zadzieje się nic. I to jest właśnie największy problem. Śmiałe marzenie podnosi sens ciężkiej pracy. Mrzonka lekceważy sens ciężkiej pracy. Mówimy wtedy, miał szczęście. Ktoś miał szczęście. To nie było tak. To trzeba mieć szczęście. Jednak jeżeli ktoś ma śmiałe marzenie, wtedy widzi sens w ciężkim zaangażowaniu. Śmiałe marzenie wiedzie do działania. Mrzonka prowadzi do wymówek. Och, to marzenie jest wprawdzie fajne, ale tego się nie da zrobić, bo to kosztuje tyle pieniędzy, trzeba wydać na to. A nie mogę, bo w tym momencie co inni powiedzą. Nie, nie mogę spełnić tego marzenia, bo nie mam na to teraz czasu, bo mam ważniejsze rzeczy do zrobienia. I wtedy mam całą litanię powodów, dlaczego się to nie da zrobić. Śmiałe marzenie wytwarza w nas energię. Mrzonka, inercję. Śmiałe marzenie sprzyja pracy zespołowej, czyli poszukujemy innych ludzi, którzy być może razem z nami to marzenie spełnią. Mrzonka sprzyja izolacji. Śmiałe marzenie każe zaczynać. Mrzonka każe czekać. Śmiałe marzenie postrzega ryzyko jako konieczność. Mrzonka unika wszelkiego ryzyka, czyli po prostu brakuje mi wiary. Boję się, że może nie wyjść. Śmiałe marzenie budzi odpowiedzialność. Mrzonka przerzuca odpowiedzialność na innych ludzi. Nie udało mi się, bo ktoś nie zrobił tego, co do niego należało. Gdybym tak podchodził do rzeczy, to w 2005-2006 roku zrzuciłbym odpowiedzialność na innych, powiedział, nikt nie chciał ze mną pójść na Kilimandżaro. A ja powiedziałem, ja znajdę takich, z którymi to zrobię. To nic, że czekałem 18 lat. Ważne, że marzenie zostało spełnione. Nie zrzucałem odpowiedzialności na nikogo. Działy się wprawdzie po drodze niezwykłe rzeczy w czasie spełniania marzeń, chociażby to, nie wiem, czy znasz tę historię, że w 2019 roku postanowiliśmy razem z Piotrem Kołodziejem z Wiednia, że pójdziemy w 2020 roku do Santiago de Compostela. Wszechświat w tym momencie zadziałał, bo wszechświat chyba już wiedział, że będzie lockdown, COVID i nie poszlibyśmy. W związku z czym dał mi sygnał i poszedłem do Santiago 1 lipca 2019 roku i zmieniło się absolutnie wszystko.
Widzisz? To takie proste w sumie. Trzeba znać po prostu, trzeba znać zasady, czyli w jaki sposób odróżnić mrzonkę od śmiałego marzenia. Zastanów się nad własnymi marzeniami. Czy motywują cię do ciężkiej pracy? Czy skłaniają cię do podejmowania uzasadnionego ryzyka, pyta Maxwell. Czy cię wzmacnia i rozwija? Czy cię marzenie wzmacnia i rozwija? Czy skłania cię do tego, że stajesz się coraz lepszy? Czy przynosi korzyść innym ludziom w twoim otoczeniu? Kiedy się zbliżasz do ziszczenia swojego marzenia, czy to cię przybliża do realizacji tego, co jest twoim przeznaczeniem? Oto znaki rozpoznawcze zdrowego, śmiałego marzenia. Uwierz w siebie, pisze dalej Maxwell. Wiara w siebie jest pierwszym wymogiem wielkich przedsięwzięć. Książka nazywa się Miej marzenia i zrealizuj je. O czym ludzie sukcesu wiedzą i co robią. Zdobywaj kolejne doświadczenia. Uczenie się jest definiowane jako zmiana zachowania. Ojej, to ja tutaj to chyba przeczytałem. Uczenie się jest definiowane jako zmiana zachowania. Nie nauczyłeś się niczego, dopóki nie potrafisz zastosować tego w działaniu. Przychodzi czas, kiedy musisz przestać czekać na człowieka, którym chcesz zostać i zacząć być człowiekiem, jakim chciałbyś być. To wszystko w książce Johna Maxwella. Haha. Dużo fajnych rzeczy tu jest jeszcze, ale nie będę ci już zdradzał tego, bo może gdzieś się uda tę książkę kupić i cieszyć się jej zawartością. Jeśli ktoś ma talent i nie potrafi go wykorzystać, to poniósł porażkę. Jeśli ktoś ma talent i wykorzystał go tylko w połowie, poniósł częściową porażkę. Jeśli ktoś ma talent i nauczył się wykorzystać go w całości, to odniósł wspaniały sukces i zyskał satysfakcję, jakiej zaznało niewielu ludzi. I to wszystko właśnie w tej książce, o której ci dzisiaj mówię. Sobota z książką Miej marzenia, to co umysł może sobie wyobrazić i w co uwierzyć, może także osiągnąć, czyli miej marzenia i realizuj je. Przede wszystkim pamiętaj o tym, że mamy całkiem sporo fajnych książek, które możemy polecać. Czytaj je codziennie, nawet niewielki fragment. Inspiruj się tym, a na pewno zobaczysz, że po czasie to działa. No cóż, pamiętaj o tym dzisiaj bez muzyki, cicho, bez szumu oceanu, jeszcze inaczej, z fajnym ptakiem w tle, którego nie widać cały, ale taki mam troszeczkę skrzydła na głowie. Oto tak śmiesznie wygląda. Uśmiechnij się teraz i pamiętaj o tym, że mamy jedno życie. Jeżeli je dobrze przeżyjemy, to przecież w zupełności wystarczy.
Realizuj to po prostu. Rób arcydzieło z życia i uwierz mi, że najlepsze jeszcze przed tobą. Zacznij jednak od marzeń, od ich zapisania, od założenia albumu marzeń. Nie wierzysz? Jak zaczniesz to robić, to się zaskoczysz. Do zobaczenia. My widzimy się w poniedziałek, a jutro jeszcze będą, dobra, nie gniewaj się, że tak mówię, ale one same mi tak powiedziały, będą Eleonory. W niedzielę rano będą Eleonory, ale my w niedzielę wchodzimy do samolotu i lecimy do Polski. I wszystko wraca do normy już. Maroko się powoli, powoli kończy. Jeszcze jutro przygoda na koniach, kładach, wielbłądach. Będziemy gdzieś tam się przemieszczać. Uwaga, jeździłem na desce surfingowej na piasku. Nie poszło mi tak, jakbym chciał, a najgorsze było to wspinanie się w tym piasku na wydmę w górę. O, myślałem, że płuca wypluję. Ale zaliczona przygoda. Piękny dzień był wtedy. Ale tak jak powiedziałem, każdy może być piękny. Również ten dzisiaj, bo to zależy, co z nim dzisiaj zrobisz. Do zobaczenia. My widzimy się w poniedziałek, a jutro Eleonory jeszcze będą mówiły o marzeniach. Do zobaczenia. Trzymaj się. Cześć, cześć, cześć.